Przeglądam właśnie Wasze komentarze odnośnie podsufitki w Audi. Pierwszy komentarz: nie wymieniaj podsufitki, zostaw oryginal. Drugi komentarz: może da się uratować podsufitkę albo poszukać lepszej na szczerocie, może trafi się. Wolałbym zostawić ori jasne wnętrzne, bo auto bez klimy. Dokładnie zgadza się. I co podsufitki byłoby tyle. Zachęcam Was do aktywnego udziału z tym samochodem, bo jednak się będę podpierał Waszymi radami. Tak jak te dwie osoby napisały, tak też zrobimy. Więc szukam materiału zbliżonego do oryginału. Na nowo musimy niestety okleić tą podsufitkę, a co do używanej, niestety nie chcę ryzykować ponownego odpadnięcia tej podsufitki, bo jednak przez 30 lat ten klej już trochę ma, więc zrobimy to na nowo. No ale w tym stroju to przy Audi nie popracujemy. Od razu lepiej. Zaczynamy. No i chyba mamy problem. I to podwójny. Amortyzatory już widzę, że są nie te co mi przyszły, zaraz sobie tutaj porównamy, bo tu są, widzę, razem z jakby mocowaniem tutaj drążka kierowniczego i tam też nie było tutaj od stabilizatora, więc raczej to nie są te sprężyny na oko, te zaraz zobaczymy, ale wydaje mi się, że jedyne chyba będą dobre. No i z tarczą mam problem, w ogóle zobaczcie, tutaj jest praktycznie nowy klocek, ale nie będę go żałował. Absolutnie, jak założę nową tarczę, to i całkowicie nowy klocek, tylko że ja nie wiem, zaraz zobaczymy, czy ja nie mam czasem wentylowanych tych tarcz, nie zamówiłem. No i ciekawostka, najlepsze jest to, że tu są 4 śruby, a ja myślałem, że jest 5. Trochę mi to ułatwiło temat z alufelgami do niego, ale to jeszcze przemyślę temat, no bo na 5 bardzo ciężko znaleźć, ale na 4 już jest trochę, trochę więcej tych felg. Ja pierdzielę, dobra, patrzymy te części. No i uwaga. No i dupa. Dupa, dupa, dupa. Mamy wentylowane. Jest w ogóle inne odsadzenie. Zobaczcie, jest tu więcej, głębiej ta tarcza wchodzi, więc nawet nie zaadaptujemy tych. No szkoda, bo fajnie by było, jakby te wentylowane były. Ale raczej nie będą pasować. Dobra, czyli już jedną rzecz mamy do oddania. No niestety, tak to bywa. No nie, no też nie ten. <laughs> No raczej to nie będzie pasować, zobaczcie. Więc do przedniego zawieszenia z hamulcem jeszcze sobie wrócimy. Zadzwonimy do Speediego, ten co mi częściej ogarnia. Siema Speedy. Słuchaj, problem jest z częściami. Tu są zwykłe tarcze, niestety. Nie, z przodu zwykłe i amortyzator jest z takim odsadzeniem na końcówkę drążka kierowniczego. No taka łapa jest do amortyzatora. Ja ci wyślę zdjęcie, żebyś miał podgląd. Bo sprężyny myślę, że będą pasować, tak jak przykładałem na szybko. Tylko jest ten. To wkłady są? A jest faktycznie tutaj gwint. Ty no. <laughs> Ty, no ja tak spojrzałem teraz, dopiero zobaczyłem, <laughs> że tu jest gwint. O, to będzie dobra walka z tym, widzę. <laughs> Widzicie, człowiek całe życie się uczy. Faktycznie, zobaczcie. Tu jest gwint. Ja nawet nie zauważyłem. Czyli to są wkłady. Czyli będą pasować, ale to kurde, żeby to zdemontować, nie chce mi się dwa razy tego rozkręcać. Jak już bym rozebrał cały MacPherson, wyjął tarczę, tu cały zacisk, to już bym miał połowę rozebrany. Więc dobra, to tu poczekamy sobie na nowe tarcze, znaczy na drugie tarcze i wtedy się weźmiemy z tym tematem w następnym materiale. A ja szybko Speediemu zmierzę tą średnicę dla pewności. Bierzemy się za tył. Z tyłu myślę, że będzie wszystko pasować. Z tyłu wygląda to tak. Tarcza, no już jest zwichrowana, zobaczcie, pofalowana. Klocka widzę połowa. Zaraz sobie przymierzymy tak na oko ten tylny amortyzator, czy mi będzie pasował i już chociaż wiem mniej więcej jak wygląda sprężyna, więc łatwiej mi będzie wzrokowo już ją dobrać. Zaciski. Widzę, że z tej strony koło nie trzyma, więc tu jest ok. Idę po nowe części, zobaczymy. Dobra, tarcza jest ta. To już pół sukcesu. Klocek również pasuje. Wcale dużo się nie różni, widzę, od tego nowego.
Ale nowa tarcza, nowy klocek, pamiętajcie. Idę po ten amortyzator jeszcze tylko. Dobra, już widzę, że jest ten, bo jest z obsadzeniem tutaj na sprężynę. No i tam gdzieś tam w środku jest skręcany. Czyli dzisiaj wymienimy sobie tylne hamulce. Bo już się martwiłem, że nic nie zrobiłem i będę musiał wam z kilku dni montować jakby tutaj ten materiał. Napiszcie mi w komentarzu, w jakiej formie byście chcieli takie rozbieranie w części, w sensie wymienianie części, czy w takich pojedynczych klatkach, czy w timelapsie, bo nie wiem, jak łatwiej wam się to odbiera. Ja dzisiaj to nagram po prostu w takich urywkach z kamery na głowie i rozkręcamy piękne nasze Audi. Zaczynamy. No i niestety jest to, co się tak trochę, powiem wam szczerze, spodziewałem, bo poprzedni właściciel powiedział mi, że tu były regenerowane te zaciski, gdzieś tam zakładane. No tak, albo ktoś nieumiejętnie go tutaj wkręcił, albo tak ta guma się sama, kurczę, podwinęła. Coś czuję, że będzie ciężko go wkręcić, żeby tutaj nowy ten klocek założyć. Z tarczą wymiany nie będzie problemu, bo tu odkręcimy to jarzmo i ładnie tylko wyczyścić i tarczę można założyć. Dobra, kurczę, troszkę się już zmartwiłem, bo nie mam tej części, bo tak to bym założył nowy, odpowietrzył i byłoby po robocie. <laughs> No, tak jak widzieliście, też wybijałem młotkiem jeden sworzeń, bo cały był zapieczony, nikt tutaj chyba nie czyścił, nie smarował, więc trzeba byłoby to ładnie wyfrezować w środku i może jeszcze te by się udało odratować, tak mi się wydaje. Słuchajcie, idę po zestaw. Jeżeli nie wkręcimy tego tłoczka, to podejmiemy wspólnie razem decyzję, czy zakładamy nowe zaciski, czyli chińskie, no bo oryginalnych to się nie kupi, czy podejmujemy próbę regeneracji tych i też na chińskich częściach. Więc już możecie mi pisać, słuchajcie, komentarz, co wy byście zrobili i co ja mam według was zrobić. Czy wymieniać to na nowe, czy po prostu ratować stare. Więc czekam na komentarze z waszej strony i podejmiemy tą decyzję w następnym materiale. A ja idę teraz po zestaw i spróbujemy to wkręcić, żeby no chociaż ten klocek, i tak dwa razy robota mnie czeka i tak przy montażu amortyzatorów. No niestety tak to jest przy tych trubkach. No i mamy. Dobierzemy sobie pierścień, już mam. Rusza się, tylko ta guma blokuje. Dobra, spróbujemy tą gumę podważyć czymś. No, to jest nieźle zardzewiałe i ta guma i tak już jest przedarta.
Tłoczek też nie wygląda najlepiej przez to, że było to rozwalone. Jeju, jeju. Także, no nic, założymy. Ja tu zaraz popsikam czymś, żeby to jakiś poślizg miało, jakikolwiek. Nie wiem, czy się, jak w ogóle go wkręcimy, czy on się i tak nie zablokuje, więc zacisk jest do regeneracji bądź wymiany, więc tak jak wcześniej mówiłem, napiszcie, co robimy w tym temacie. Ja go wkręcę, ile tylko będę mógł, żeby założyć nowy klocek. Po prostu założymy nową tarczę i zobaczymy, co z drugiej strony się dzieje, bo to też dosyć, dosyć istotne jest. Zaraz się okaże, że z dwóch stron będzie to samo i trzeba będzie to zrobić. Dobra, wiecie co? Pal licho z tą drugą stroną. Powiem wam, siły mi trochę odeszły, jak <laughs> zobaczyłem, że nie przygotowany byłem tak, jak myślałem. Kurczę, no te zaciski trochę mi popsuły. Już mogę mówić. Trochę te zaciski popsuły mi szyki i to kurczę bardzo. Czekam na wasze komentarze, słuchajcie, pod tym materiałem, czy zakładamy nowe te zaciski, czy chcecie zobaczyć, jakie będziemy regenerować, to już zależy wyłącznie od was. Też chciałbym tą RZE, słuchajcie, tam ogarnąć. No nie wygląda to za fajnie, a nie chciałbym, żeby ktoś tam kiedyś to rozbierał i zobaczył, jak to tam wygląda. Nie ma tragedii, młotkiem nawet stukałem, jak tam widzieliście. Nie wpada, jest po prostu stara farba odeszła, spuchła sobie tak o. Czyli co? Tylnych hamulcy nie dokończymy. Dokończymy to za 2 tygodnie, jak mi tutaj napiszecie, co robimy. Następny materiał szykuje się bardzo, ale to bardzo długi, bo skoro tam tych amortyzatorów przednich są to wkłady, no to niestety trochę coś czuję, że to się zejdzie. <laughs> Ale zrobimy to na kanale, wjedziemy, bo coś czuję, że samochód utknie troszkę na dłużej. Czyli zdemontujemy, wymienimy te wkłady tych amortyzatorów, jak zwał, tak zwał, założymy nowe sprężyny.
I co jeszcze zauważyłem, jak podniosłem wtedy, to przednie koło jest luz na tulejce, więc też zamówię wahacze. Nie chce mi się po prostu po 30 razy podchodzić do czegoś i wracać co chwilę, więc dzięki temu materiałowi chociaż zobaczyłem, w jakim miejscu jesteśmy i co mi jest potrzebne i gdzie wcześniej nie miałem bladego pojęcia. Myślałem, że to będzie taka zwykła, fajna wymiana. Odświeżymy i cześć jak czapka. Ale nie, no niestety to jest samochód 30-letni, więc czego ja się spodziewałem? No miałem nadzieję, kurde, miałem nadzieję, ale nadzieja matką głupich. Dobra, moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodobał, jesteście ciekawi dalszych losów tej Audiczki, zachęcam was do zostawienia subskrypcji i pomagania mi w odbudowie w tej Audi. Chciałbym już pchnąć to całe tutaj od strony technicznej hamulec i to zawieszenie, żebym mógł się zająć silnikiem, bo tam też będzie dosyć grubo, ale zacząłem od tego. Dobra, to co, piąteczka i do następnego. Trzymajcie się, cześć.